Dziś z cyklu Poznajmy nasze ulubione ulice w Siemiatyczach pójdziemy w trochę literackie klimaty. A dlaczego? Bo oto właśnie jest ulica Mickiewicza. Mickiewicza leży w dobrym towarzystwie. Na wyciągnięcie ręki jest ulica Prusa, Moniuszki, Orzeszkowej. Mamy tutaj pana Tadeusza, moje koleżanki, które tutaj nocowały, zakochały się w tym miejscu. Zamierzają tutaj wrócić, panie Tadeuszu, już niedługo. Dalej mamy Cezara, co prawda bez legionów, za to z dobrą kuchnią. Na widok wiśni po persku zawsze mocniej bije mi serce i powtarzam za wieszczem i znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest miłość, czy to jest kochanie. Jest tu też legendarny Polonez. Pamiętacie ten bar z dawnych lat? Już od dawna nie funkcjonuje, ale wielu z nas budowało tutaj swoje wspaniałe wspomnienia. To był najlepszy legendarny bar w tym mieście. Napiszcie w komentarzu, kto z Was w nim bywał. Na ulicy jest też zakład dentystyczny, który ratuje uśmiechy w wyniku naszych różnych słabości, zwłaszcza do słodkości. U zwieńczenia ulicy szeroki oddech, widok na zalew, stąd tylko kilka kroków na plażę. Ale ta ulica nie byłaby sobą bez dobrze zaopatrzonego sklepu. Majka to takie koło ratunkowe, kiedy zapomnimy czegoś kupić, to jest to sklep, który jest dobrze zaopatrzony, prawie zawsze otwarty i przede wszystkim jest to lokalny polski sklep, warto wspierać. Znajduje się naprzeciw pana Tadeusza. Kto z Was mieszka na tej ulicy? A może ktoś zna jakąś ciekawostkę na jej temat? Albo jakiś ulubiony cytat z Mickiewicza? Podzielcie się w komentarzu. Gdzie dalej pojedziemy?